Swojej wiedzy nie lubię opierać na plotkach, domysłach i spekulacjach. Najważniejsze są fakty. W obiegowej opinii krąży wiele informacji na temat ukraińskiego miodu. Na pewno jest tani. Czy to oznacza jego niską jakość? Czy jest mieszany z syropem glukozowym lub cukrem? Czy ukraiński miód jest skażony radioaktywnym promieniowaniem z Czarnobyla? Tego dowiecie się w najbliższych odcinkach. Odpowiedzi na zadane pytania postanowiłem poszukać u źródła. Z naszą ekipą udaliśmy się na Ukrainę. Byliśmy w pięciu miastach i miejscowościach, gdzie odwiedziliśmy sześciu producentów miodu. Pokonaliśmy tysiąc kilometrów samolotem oraz grubo ponad trzy tysiące kilometrów samochodem. Tyle liczb. Czas na pierwszy przystanek. To miejscowość Zasław, miasto w obwodzie chmielnickim nad rzeką Choryń, jedno z najstarszych na Wołyniu. Tu mieściła się dawna rezydencja Ostrowskich Zasławskich. Miejscowość liczy około siedemnastu tysięcy mieszkańców. Jest tu wiele znaków polskości. Znajdują się tu aż trzy kościoły oraz ruiny Pałacu Sanguszków. Tyle o przeszłości. Czas na teraźniejszość. Bartnik to firma działająca od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jest dominującym producentem miodu na rynek ukraiński. Produkuje także wosk i propolis, który przeznaczony jest w stu procentach na eksport. W ofercie przedsiębiorstwa znajdują się także ule. Na terenie firmy czeka już na nas osoba, która niegdyś była dyrektorem więzienia, merem Zasławia, ale zdecydowanie wygrała w niej miłość do pszczół i miodu.
Tak jak obiecaliśmy, dotarliśmy już do pierwszej firmy, do pierwszego miejsca. Z nami wiceprezes Walenty Pańkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj nawet u Was e, hala jest w barwach Ukrainy.
No tak, to Ukraina. Jesteśmy Ukraińcy i martwimy się o losach naszego państwa.
Ale firma, w której teraz jesteśmy, jest po części polską firmą.
Firma, wspólne przedsiębiorstwo polsko-ukraińskie Bartnik, które powstało w dziewięćdziesiątym szóstym roku i do dnia dzisiejszego zostaje polsko-ukraińskie.
Okej. Chcielibyśmy zobaczyć, jak wygląda u Was produkcja.
I tu, jak widać, zaczyna się produkcja w Bartniku. Sprzęt najwyższej klasy, nie da się ukryć.
No, produkcja, produkują miód pszczoły. My tylko co robimy? Zabieramy od pszczół, słoikujemy i jak można mniej wtrącamy się w to, co wyprodukowała pszczoła, dostarczyć do, do ludzi.
A Bartnik czym się zajmuje? Wy odbieracie miód od pszczelarzy ukraińskich, tak? I, i co z nim dalej się dzieje?
Najpierw badania. Najpierw w pierwszej, pierwszej kolejności to jest najważniejsze. Przefiltrować ten miód, żeby był odpowiedniej jakości. Dalej selekcja miodów po odmianach i dalej standaryzacja, żeby miód był nie tak, że w jednym słoiku troszeczkę inny, wielokwiat troszeczkę inny niż drugi.
A jak wygląda proces standaryzacji?
Miód już po selekcji, po odebraniu, lekko podgrzewany w komorach. Najważniejsze, miód nie ma prawa być nagrzany powyżej czterdziestu stopni. Upłyniony trochę miód, lekko podgrzany, przewracamy, mieszamy, idzie przez wymiennik ciepła, idzie do standaryzatoru. Mieszania w ciągu sześciu godzin, godzin odpowietrzania, stoi, uspokoi się miód i wtedy idzie na rozlew, to już tam za ścianą.
I wtedy ten miód ma taki sam smak, dobrze rozumiem.
Taki sam smak, no najważniejsze, jaki on miał smak w ulu, żeby taki był w słoiku. Jak mówią, dla pszczoły nie powiesz, gdzie ma lecieć, tak? Jak miód lipowy, no to może być dwadzieścia procent pyłku, może być czterdzieści procent, mogą być domieszane jakieś inne wielokwiaty. To organoleptyka jakiejś partii miodu dwadzieścia ton ma być mniej więcej jednakowa.
I później, po standaryzacji, co, co dzieje się dalej?
Dalej rozlewamy do słoików.
I ten miód wasz z Bartnika gdzie trafia?
Do sklepów, do marketów ukraińskich. Linia, zobaczycie, mała, ze względu na to, że na Ukrainie, na żal, jeszcze mało, z różnych powodów mało kupują miodu. Bez względu na to, że nasze udziały na półeczkach w sklepach ukraińskich sięgają jakieś tam czterdzieści procent, no ale faktycznie sprzedajemy jakieś sto dwieście ton rocznie, to bardzo mało w porównaniu nawet do Polski albo do innych państw rozwiniętych. Po standaryzacji miód idzie dalej na rozlew, przejdziemy do następnej hali, zobaczymy, jak ten miód słoikuje się.
Idziemy dalej zobaczyć, jak ten miód wędruje do słoików i później trafia dalej. Chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda.
Trafiliśmy do miejsca, gdzie miód jest rozlewany do słoików, więc to dobra okazja, aby porozmawiać o jakości tego miodu, bo wiele mówi się o tym, że miód ukraiński mieszany jest z cukrem, z syropem cukrowym. To prawda? Czy fałsz, bójda?
Mogę powiedzieć tak. W Ukrainie zawsze było jak? Jak dlatego, żeby wyprodukować kilo miodu z cukru, skarmić ten miód dla pszczół i otrzymać kilo miodu, to trzeba dwa kilo cukru. I kiedy cena na dwa kilo cukru jest znacznie, wartość dwóch kilo cukru znacznie mniej niż kilo miodu, to u niektórych może chcą coś kombinować. Ale od dawna już dwa kilo cukru kosztują znacznie drożej niż kilo miodu, bez względu na to, że cena miodu jakby urosła, wszystko jedno i cukier poszedł jeszcze, jeszcze więcej do góry i to nie opłaca się.
Wiele też mówi się o tym, że Ukraińcy mieszają ten miód, który jest tutaj, z miodem chińskim. Czy to też jest bójda?
No, może tak, my mówimy o miodach w słoikach, i, który sprzedaje się głównie na Ukrainie, i mówimy o miodzie, który jest e, głównym przedmiotem eksportu. No to tak, w całości, co tam, co tu, e, można powiedzieć, ze względu na cenę chińczyzny, to nie opłaca się przywieźć z Chin do Ukrainy, cło, reszta, odprawa celna, to przynajmniej miód od pszczelarza dzisiaj na Ukrainie kosztuje taniej niż sprowadzać go z Chin i to w ogóle nie opłaca się i to jest nierealne. Yy, następna sprawa, jak, jak mówimy o miodach odmianowych, nie, no może tak, głównym przedmiotem eksportu z Ukrainy to jest miód wielokwiatowy, ze słonecznika trzydzieści do pięćdziesięciu procent, reszta to inne rośliny miododajne, mieszanka różnego wielokwiatu. Tak jak mówiłem, nie opłaca się sprowadzania miodu z Chin, bo to jest drożej, nie można kupić taki miód, taką, taki wielokwiat na Ukrainie.
Czyli kolejna rzecz nieopłacalna. A jak wygląda, e, wyglądają gospodarstwa pszczelarskie na Ukrainie? Czy są to duże gospodarstwa, małe gospodarstwa? Jak te pasieki się kształtują tutaj u was?
Na to dam, mogę co powiedzieć. Na Ukrainie w porównaniu do innych państw mało pasiek zawodowych. Ten Ten, te pszczelarstwo zaczynało się od tego, że gdzieś na wiosce babcia z dziadkiem mieli gospodarstwo domowe, krowę, świni, gusi, kury i jeszcze dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt uli. Głównie to było tak, że dochodziło do sta. Na dzień dzisiejszy już trochę są tych pasiek, których tysiąc, dwa tysiące uli, ale to bardzo mało w porównaniu. I te ludzie na wiosce nie do pomyślenia, że bawi, bawi, żeby bawić się z jakimś, z jakimś syropem.
Że każdy chciałby naturalny ten miód oddawać do...
No nie to, że chciałby, on, no, on musi, nigdy do, dla niego do głowy nie upadnie coś kombinować, bo to nie jest opłacalne.
Musi. A my jeszcze chcemy porozmawiać o tej linii produkcyjnej, ale tam już czeka na nas pani Walentyna, która właśnie o niej opowie.
Zanim porozmawiamy o linii produkcyjnej, czas na liczby. Na pewno zastanawiacie się, ile kosztuje słoiczek miodu na Ukrainie? Za dwieście pięćdziesiąt gramów płynnego złota należy zapłacić około siedem złotych. Jednak prognozy mówią, że wkrótce będzie to dziesięć złotych.
Zdrawstwujcie, dzień dobry.
Доброго дня, доброго дня.
E, proszę, opowiedz nam o tym, jak ta linia produkcyjna tutaj wygląda. Gdzie jesteśmy, jak dużo tego miodu przechodzi przez tę taśmę.
Лінія фасовки відбувається так.
Tak wygląda linia do napełnienia słoików.
Спочатку має бути приготовлений мед зарані і поданий в ємкості.
Przede wszystkim miód musi być wcześniej odpowiednio przygotowany. Po przygotowaniu do produkcji miód jest podawany do zbiorników, następnie trafia do specjalnej maszyny napełniającej słoiki.
Коли він вже там є, подається, звичайно, до машини, яка буде фасувати. На початку завозиться банка, виставляється на машину і подається вже до розливу.
Zanim to się stanie, należy przygotować szkło do napełnienia. Słoiki wystawiają się na maszynę, poddają się nadmuchaniu sprzężonym powietrzem i przechodzą do dalszych etapów produkcji.
Баночка проходить обдування,
Po napełnieniu miodem każdy słoik jest ważony.
важиться баночка вагою.
Po zważeniu słoik przechodzi wykrywacze metali.
Далі за вагою металодетектор проходить.
Na zakończenie jest ręcznie zamykany i przyklejane etykiety ochronne oraz etykiety z datą produkcji.
Після металодетектора вже ручною роботою закривається кришечкою і клеїться етикетка.
Później trafia do opakowania zbiorczego i jest gotowy do sprzedaży.
І вже йде на пакування на ємкості готова продукція.
Bartnik nie posiada własnego laboratorium, ale nie oznacza to, że nie bada miodu. Korzysta z pomocy sąsiada zza miedzy, firmy Jubi. Ale nie wyprzedzajmy faktów. To nasz kolejny temat.
Kończymy naszą wizytę w Bartniku, ale nie kończymy naszej podróży po Ukrainie. Ba, nie kończymy naszej podróży po miejscowości Zasław, bo jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda zakład, który produkuje więcej miodu niż cała Bułgaria, to bądźcie z nami w kolejnym odcinku. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę do góry i do zobaczenia!